Siema, ja jestem Nick, ale się to NIK THE PLAYER i zrecenzuję dzisiaj dla Was 261 numer cd-action. Zaczynajmy! Oto okładka najnowszego numeru cd-action, a na niej mamy wielki czołg zwiastujący wielki powrót Wielkiej Wojny. Mamy też playtesty Battlefielda 1, South Park The Fractured But Whole, Titanfall 2, Watch Dogs 2, Endless Space 2, bardzo dużo dwójek, Final Fantasy XV i recenzję Master of Orion, World of Warcraft Legion, Obduction i Worms WMD. Przegląd numeru musimy zacząć od świetnej stylistycznie recenzji gier serialowych. Naprawdę fajny patent z programem telewizyjnym. Podoba mi się. Z innych recenzji warto wspomnieć recenzję numeru, czyli Warcraft Legion. Fani raczej się nie zawiodą. Oprócz recenzji znajdziemy w gazetce też artykuł o kłamstwach No Man's Sky, który bardzo ładnie podsumowuje, jak bardzo zakłamana była cała produkcja tej gry. Fajnie też, że znalazła się tutaj recenzja filmu Final Fantasy XV Kingsglaive oraz troszeczkę spóźniona relacja z targów Gamescom. Na koniec chciałem jeszcze zwrócić uwagę na artykuł Co po mini jacku, czyli materiał o strasznie durnej według mnie decyzji Apple polegającej na usunięciu mini jacka z najnowszego iPhone'a. A co tym razem znajdziemy na płytkach? Na płytkach gry UFO kolejne starcie, UFO decydujące starcie oraz UFO bitwa o Marsa, wszystkie po polsku, gra Rats Time is Running Out w wersji na Steama oraz Guilty Gear Isuka również na Steama. Znajdziemy też narzędziownik, ponad 90 aplikacji na DVD, które pomogą nam w utrzymaniu kompa. Zobaczmy, czy warto w to grać. Pierwszy pełniak to trylogia UFO składająca się z UFO kolejne starcie, UFO decydujące starcie i UFO bitwa o Marsa. Widocznie decydujące starcie nie było aż takie decydujące. To aż trzy gry, które przechodzi się ponad 50 godzin każdą, więc jeśli czegoś nie dopowiem, to zapewne nie udało mi się do tego dotrzeć. Na ogranie wszystkich części mogłem poświęcić tylko 8 godzin, więc przepraszam, jeśli faktycznie jestem niedoinformowany. Chciałem jednak wrzucić tą recenzję w miarę szybko, więc nie mogłem pograć dłużej, no sorry. Trylogia UFO to paczka gier łączących strategię czasu rzeczywistego i strategię turową. Dowodzimy w niej oddziałem żołnierzy walczącym z najeźdźcami z kosmosu. Dodatkowo musimy też dbać o rozwój technologii, podbijanie nowych terenów itd. Wszystkie trzy części nie różnią się zbytnio od siebie. Na początku każdej z nich wita nas widok planety, z którego wybieramy misję i zarządzamy naszymi bazami. Decydujące starcie dodało rozbudowę baz i zbieranie surowców z podbitych terenów, a bitwa o Marsa dopracowała nowości z poprzednika. Mięso wszystkich trzech gier stanowi jednak walka na ziemi, w której dowodzimy oddziałami komandosów, których przed misją możemy wyposażyć w dziesiątki różnych broni, pancerzy i innych elementów ekwipunku. Każdy komandos może dodatkowo otrzymać trening, który podnosi jego umiejętności w konkretnej dziedzinie. Rodzajów misji jest kilka: przejmowanie baz, misje zwiadowcze oraz stare, dobre zabij wszystko, co się rusza. Do dyspozycji oddano nam kilka standardowych komend, takich jak idź tutaj albo atakuj to. Możemy też zastosować kilka innych, ciekawszych rozkazów, na przykład maszeruj, co sprawi, że nasi żołnierze mają większą szansę zauważyć kosmitów.
Na początku dość trudno ogarnąć unikalne połączenie turówki ze strategią real time, ale z czasem nawet taki laik jak ja się przyzwyczai. Niestety, kiedy już to ogarniemy, czeka nas walka, podczas której zauważyć można pierwsze potknięcia serii UFO. Moim zdaniem jest tutaj zbyt mało opcji, jeśli chodzi o konfrontację z UFO-kami. Wszystko sprowadza się do wybrania celu i liczenia na to, że nasi ukatrupią wroga jako pierwsi. O wyniku walk z obcymi decyduje głównie siła broni i umiejętności naszych żołnierzy, a nie skill gracza. Może to nie tego typu gra, ale rozwiązania takie jak to zabijają dla mnie dużą część rozrywki. Interfejs też nie pomaga. Z każdą kolejną częścią twórcy próbowali go przebudować, ale żadna z gier UFO nie jest przyjazna dla użytkownika. Komuś może nie sprawiać to problemu, lecz mnie te wszystkie tabelki i cyferki zwyczajnie przytłoczyły, chociaż wiem, że one są tutaj potrzebne. Dziwne jest zakończenie każdej z misji. Zamiast udać się do helikoptera czy określonego celu, gra po prostu wyrzuca na ekran okienko z gratulacjami. Czasem zdarza się to nawet w środku intensywnej wymiany ognia z obcymi. Psuje to trochę klimat budowany przez grę. Podoba mi się ta atmosfera bezsilnej walki o planetę z przerażającymi mutantami i kosmitami. Wrogowie są zaprojektowani świetnie i aż żal ściska tyłek, że jest ich tak mało rodzajów. Mało jest też mapek, które będą naszymi polami bitwy. Niektóre miejscówki powtarzają się nawet w różnych częściach świata, nie wspominając o części trzeciej, w której wszystko wygląda tak samo ze względu na to, że akcja dzieje się na Marsie. Grafika zestarzała się mizernie, kolejne starcie działa w maksymalnie 1024 na 768 pikseli, co daje bardzo rozmyty i rozciągnięty obraz. Decydujące starcie nie chce nawet działać w trybie fullscreen i jedynie bitwa o Marsa nie sprawia żadnych problemów. Bitwa o Marsa charakteryzuje się też zastanawiającą zmianą grafiki z realistycznej na kreskówkową. Postaci z przerysowanymi konturami twarzy i nieproporcjonalnymi ciałami zwyczajnie tutaj nie pasują. Przynajmniej w części trzeciej tekstury nie są już aż tak słabe jak w starszych odsłonach UFO. Voice acting przynajmniej w jedynce aż boli. Po tym jak wasz żołnierz krzyknie po raz 300 to samo zdanie z bardzo przerysowanym akcentem, będziecie mieli go ochotę osobiście udusić. Dwójka i trójka za to ma się pod tym względem lepiej, dzięki Bogu. Pochwalę za to pasującą do klimatu atmosferyczną muzykę, wpasowuje się ona wzorowo w to, co dzieje się na ekranie. Trylogia UFO to gry kompetentne i niestety jak dla mnie tylko tyle. Odnoszę wrażenie, że przeciętny gracz uzna ją za zbyt rozbudowaną i trudną, a fan gatunku za zbyt uproszczoną. Tak, w menu rozbudowy bazy i ulepszania postaci można się pogubić, ale podstawa rozgrywki, czyli walka, nie wciąga. Uniwersum i sama koncepcja zabawy ma duży potencjał i żałuję, że nie został on w pełni wykorzystany. Zbiorowo trylogia UFO dostaje ode mnie 5,5 na 10 ze wskazaniem na decydujące starcie jako najlepszą część. Drugi, albo w sumie czwarty pełniak zwie się Rats Time is Running Out. To będzie bardzo krótka recenzja, bo dawno nie spotkałem się z grą, o której mogę powiedzieć aż tak mało. Sterujemy czerwonookim szczurem i kradniemy pieniądze oraz diamenty z apartamentów świń, które przejęły kontrolę nad miastem.
Przynajmniej tak mi się zdaje, bo fabuła nie jest ani zbyt rozbudowana, ani zbyt dobrze przedstawiona. Ale w sumie nie jest ona ważna, więc przejdźmy do gameplayu. Do gry używamy tylko klawiszy WASD, którymi poruszamy naszym szczurem. Schemat zabawy jest prosty. W każdym etapie mamy za zadanie wykraść diament i uciec, zanim skończy się czas. Musimy przy tym omijać strażników w postaci kur, kotów i lisów oraz rozwiązywać proste zagadki logiczne. Dodatkowo zbierać możemy różne rodzaje serów dające nam np. niewidzialność lub super szybkość i kupować gadżety takie jak magnes przyciągający pieniążki. Jeden z nich pozwoli nam nawet zamieniać się w maszynę do pisania. Okej. Szczerze, gameplay jest ciutkę zbyt prosty, żeby wciągnąć. Rats wygląda jak gra stworzona dla speedrunnerów. Jeśli kręci was bicie rekordów w nieskończoność, to może się ta gra wam spodobać. Jednak dla mnie cały schemat rozgrywki jest nieco zbyt uproszczony, żeby przykuć do ekranu. Nie lubię używać tego porównania, ale całość przypomina mi grę komórkową. Mapka z levelami, zdobywanie gwiazdek, sterowanie, wszystko układa się w logiczną całość. Graficznie też jest telefonowo, styl jest prosty, ale nie brzydki. Problem w tym, że gra zdaje się być robiona pod rozdzielczość 720p. Na monitorze w Full HD wszystkie tekstury i obiekty zdają się być niewyraźne. Nie wspomniałem jeszcze o muzyce, która czasami daje radę, a czasami wysadza bębenki w uszach. W niektórych etapach pobrzmiewa tak szatańsko zła muzyka, że aż chciałem wyrzucić głośniki przez okno. Zanim skończę, wspomnę też o tym, że Rats Time is Running Out dosyć często wywala się do pulpitu. To dziwne, że tak prosta gra potrafi zeżreć całe 8 GB RAM w moim pececie. Rats nie jest stricte złą grą, niektóre poziomy są nieźle skonstruowane, okazjonalnie fajnie się pościgać z czasem, ale myślę, że nikogo ten tytuł nie zachwyci. Taka gierka świetnie sprawdziłaby się na smartfonach w 10-minutowych posiedzeniach w toalecie, a na pecetach? Niekoniecznie. 5 na 10. W cyklu Gry wiecznie żywe tym razem dostajemy Guilty Gear Isuka. Mówiłem już w poprzednim odcinku, że tak starych gier obiektywnie nie sposób ocenić. Guilty Gear ma jednak tą zaletę, że jest bijatyką, a tego typu gry nie ewoluowały zbytnio drastycznie na przestrzeni lat. Jednak musicie wiedzieć, że ani gatunek gry, czyli mordoklepanie jeden na jednego, ani stylistyka, czyli anime albo jak kto woli chińskie bajki, mi nie podchodzi. Innymi słowy, jeśli chcecie posłuchać o możliwych kombosach, frametime'ach, jugglach i innych cancelach, to źle trafiliście. Z mojego nubowskiego punktu widzenia to kolejna bijatyka z kilkoma naprawdę dziwnymi mechanikami. Po pierwsze, po przeskoczeniu przeciwnika musimy kliknąć przycisk, żeby nasz bohater odwrócił się w jego stronę. Dziwaczne jak na bijatykę i według mnie dosyć niewygodne. Po drugie, możemy tutaj skakać w głąb sceny, kolejna anomalia bijatykowa, ale podobnie jak pierwszy punkt, dodaje to Guilty Gearowi unikalności i skomplikowania. Po trzecie, zdarzają się tutaj w trybie arcade walki 2 na 1 i chyba nie muszę tłumaczyć, że mamy w nich małe szanse i że są one maksymalnie frustrujące.
Polegają one głównie na tym, że patrzymy, jak nasza postać odbija się po całym ekranie lana bez litości przez wrogów. Ale znów zaznaczam, nie jestem asem bijatyk. Grafika zestarzała się dobrze z technicznego punktu widzenia. Całość nie jest aż tak strasznie rozmyta jak większość gier z tamtych lat, mimo iż chodzi w bodajże 640 na 480. Mogę jeszcze powiedzieć, co mi się podobało, a co nie, ale uwaga, jest to w 100% kwestia gustu, więc nie linczujcie mnie za nią, dobra? Muzyka jest świetna, mocne gitarowe, metalowe kawałki są fantastyczne, tylko troszeczkę gryzą się z resztą oprawy audio-wideo. Jęki, stęki i krzyki postaci drażniły mocno moje uszy, sami wojownicy też mi nie pasują. Nie ma tu jakiejkolwiek spójności stylu, fajnie wyglądający gościu z mieczem lub mroczna laska z kosą może walczyć na przykład ze słodką dziewczynką, która macha gigantyczną kotwicą, dziewczynką walczącą jojo albo popaprańcem z torbą na głowie i gigantycznym skalpelem. Czy tylko mnie to nie pasuje? Nie wiem, widocznie. Koniec końców, tak jak zapowiadałem, gra zostaje bez oceny, choć tym razem bardziej ze względu na stylistykę i niezaznajomienie z gatunkiem, niż za jej wiek. Fani tych bardziej skomplikowanych bijatyk i fani anime znajdą tutaj coś dla siebie, jednak ja trzymam się od tych dwóch rzeczy bardzo z daleka i w Guilty Gear Isuka nie znalazłem nic ciekawego. No, może oprócz muzyki. A więc, co myślę o najnowszym numerze cd-action? Niestety był bardzo przeciętny. Jeśli chodzi o gazetkę, to jest naprawdę dobrze, tak samo jak zawsze. Mamy nawet fajne relacje z Gamescomu i tak dalej, ale jeśli chodzi o gry, to nie jest to najmocniejszy numer. Jeden z moich subskrybentów miał totalną rację. Po tak dobrym numerze, jak był ostatnio, nie mogliśmy dostać w tym miesiącu nic szałowego, no i nie dostaliśmy. Rozumiem troszeczkę cd-action, dlatego że co miesiąc nie mogą dawać nam wielkich killerów, po prostu ich na to nie stać, ale szkoda, że stało się tak, że w tym numerze naprawdę nie ma nic ciekawego, przynajmniej dla mnie. Ale jeśli lubicie na przykład takie gry jak XCOM, no to może UFO wam podejdzie? Nie wiem. A więc tak jak powiedziałem, według mnie bardzo średni numer i ja bym go dla gier nie kupował. Dzięki za oglądanie, jeśli podobał wam się ten odcinek, to lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, każda pomoc się przyda. Na razie!